Jesteś tam myśląc, próbując zdecydować, ważąc za i przeciw, starając się znaleźć pewność, która nigdy nie nadchodzi. Ale zadam ci jedno pytanie. Jak długo zamierzasz ukrywać się za tym lękiem? Czujesz, wiesz, gdzieś głęboko w sobie już podjąłeś tę decyzję, ale wciąż wątpisz. Czego więcej potrzebujesz, aby zrozumieć, że niektóre wybory nie mają gwarancji? Że miłość nie sprawdza się przed tym, jak się wydarzy. Ona się wydarza, ponieważ dajesz sobie na to pozwolenie. A co, jeśli będziesz nadal odkładać? Jeśli wciąż będziesz czekać na idealny moment, który nigdy nie przyjdzie? Naprawdę się chronisz, czy tylko sabotujesz? Wiesz, czego chcesz, więc dlaczego jeszcze tego nie zrobiłeś? Stoisz tam, czekając na znak. Ale ile znaków już umknęło twojej uwadze? Ile razy poczułeś tę chęć i się cofnąłeś? Ile okazji pozwoliłeś przejść obok, czekając na pewność, która nigdy nie nadchodzi? Bo to właśnie robisz, prawda? Przekonujesz się, że potrzebujesz więcej czasu, więcej dowodów, więcej gwarancji. Ale głęboko w sobie wiesz, że tylko odkładasz to, co nieuchronne. Problem nie polega na braku odpowiedzi, ale na strachu przed odpowiedzią, którą już masz. Bo wybór oznacza utratę kontroli, oznacza ryzyko, oznacza stawienie czoła możliwości, że coś może pójść nie tak. Ale co, jeśli wszystko pójdzie dobrze? Czy myślałeś o tym? A jeśli to jest szansa, która zmienia wszystko, a ty po prostu ją przepuścisz? Możesz przekonywać się, że się chronisz, ale prawda jest taka, że się więzisz. Chronisz się przed czym? Przed tym, co czujesz? Przed czymś, co już cię całkowicie opanowało, nawet jeśli próbujesz to zaprzeczyć? Trzymasz się scenariusza, który nigdy nie powstanie. Chcesz gwarancji, gdzie nigdy ich nie było. Chcesz przewidzieć to, co nieprzewidywalne, ale życie nie działa w ten sposób. Miłość nie działa w ten sposób. Możesz wciąż zadawać pytania, szukać usprawiedliwień, próbując racjonalizować coś, co nie może być racjonalizowane. Lub po prostu możesz zaakceptować, czuć, działać, bo przychodzi chwila, w której zbyt wiele myślenia tylko przeszkadza. I zobacz, czas nie czeka, aż podejmiesz decyzję. Rzeczy nie będą czekały, dopóki nie poczujesz się gotowy. Albo się rzucasz, albo oglądasz, jak wszystko mija. I może myślisz, że jesteś ostrożny, ale co się stanie, gdy okazja już nie będzie tam? Gdy osoba, której pragniesz, po prostu zdecyduje się iść bez ciebie? Gdy zrozumiesz, że to, co trzymałeś mocno, nie jest już w zasięgu twojej ręki? Czy tego chcesz? Spędzić życie zbierając co jeśli? Próbując wyobrazić sobie, jak mogłoby być, gdybyś miał odwagę?
Bo pewnego dnia ból z powodu tego, że nie spróbowałeś, będzie większy niż jakikolwiek strach, który czujesz teraz. Czy wytrzymasz to? Czy jesteś gotów żyć z tą wątpliwością przez resztę życia? Bo czas nie wybacza. Utrzymuje szanse, których nie miałaś odwagi chwycić. A co jeśli powiem ci, że jedyną rzeczą, która stoi między tobą a tym, czego pragniesz, jest ta bariera, którą sam stworzyłeś? Że masz wszystkie odpowiedzi, ale udajesz, że ich nie masz? Że jeśli nadal będziesz czekać na idealny moment, będziesz czekać wiecznie? Prawda jest taka, że nie ma idealnego momentu, jest tylko teraz, jest tylko ten wybór i stoi przed tobą. Uciekasz jeszcze raz? Czy wreszcie przyznasz się przed sobą, że chcesz, że zawsze chciałeś, że jesteś zmęczony udawaniem, że nie czujesz? Że jesteś zmęczony chowania się za wymówkami? Bo to właśnie robisz i wiesz o tym. Ale do kiedy? Do kiedy pozwolisz, by strach miał większy głos niż pragnienie? Do kiedy będziesz się pozbawiał tego, co mogłoby cię uszczęśliwić? Wiem, że to przerażające. Wiem, że rezygnacja z kontroli wydaje się skokiem w ciemność. Ale co, jeśli ten skok jest dokładnie tym, czego potrzebujesz? Co, jeśli życie popycha cię w kierunku czegoś, czego teraz nie dostrzegasz? Co jest gorsze, zaryzykować i odkryć, czy stać w miejscu i nigdy się nie dowiedzieć? Musisz podjąć decyzję. Bo czy ci się to podoba, czy nie, ten wybór należy do ciebie i musi być podjęty. Teraz. Powiedz mi zatem, będziesz dalej stał w miejscu, czy w końcu zrobisz coś dla siebie? Zauważyłeś, jak zawsze znajdujesz wymówkę? Zawsze masz jakiś powód, by poczekać jeszcze chwilę, by lepiej to przemyśleć, by przekonać się, że teraz to nie jest właściwy czas. Ale kiedy będzie? Za miesiąc, rok? Jak długo jeszcze będziesz odkładać te decyzje? Chcesz wierzyć, że jesteś racjonalny, ale prawda jest taka, że uciekasz. Wiesz o tym. Wiesz, że jeśli tak dalej pójdzie, stracisz coś, co już nigdy nie wróci. A mimo to wciąż się ukrywasz. Ile razy już to zrobiłeś? Ile możliwości przepuściłeś, czekając na sygnał, który nigdy nie nadszedł? Albo co gorsza, który nadszedł, ale go zignorowałeś? Świat dał ci wszystkie szanse, wszystkie dowody, wszystkie powody do działania, a mimo to stałeś tam, patrząc, myśląc. A teraz? Czujesz się lepiej, czekając? Czy jesteś zadowolony ze wszystkich razy, kiedy wybrałeś strach zamiast odwagi? Oczywiście, że nie. Czujesz to. Nosisz to zaniepokojenie każdego dnia. A jeśli będziesz tak dalej postępować? Jeśli nadal będziesz odkładać swoje decyzje, gromadząc żal, widząc, jak czas mija bez działania? Czy kiedykolwiek pomyślałeś o tym, co poczujesz w przyszłości, gdy zorientujesz się, że straciłeś coś, czego już nigdy nie możesz odzyskać?
Bo życie nie będzie na ciebie czekać. Osoba, której pragniesz, nie będzie na ciebie czekać. Nic nie pozostaje w tym samym miejscu na zawsze. Wszystko się porusza, wszystko się zmienia. Możesz udawać, że masz kontrolę, ale jej nie masz. To, co masz, to wybór. I ten wybór musi być dokonany teraz. Chcesz wiedzieć, co się stanie, jeśli postanowisz podążać za tym uczuciem? Chcesz znać odpowiedź? Nie mogę ci jej dać, nikt nie może. I to właśnie cię przeraziło, prawda? Że musisz zaufać bez gwarancji. Ale od kiedy życie przychodzi z instrukcją obsługi? Od kiedy najlepsze rzeczy dzieją się, gdy jesteśmy gotowi? Nigdy. To, co naprawdę zmienia twoje życie, przychodzi, gdy najmniej się tego spodziewasz. A jeśli nie będziesz gotów zaryzykować, będziesz obserwował, jak wszystko ci umyka, przekonując siebie, że tak miało być. Ale miało. Po prostu bałeś się zbyt mocno, by to chwycić. Pomyśl dobrze. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, jak to będzie po prostu pójść? Bez oglądania się za siebie, bez liczenia wszystkich możliwości, bez martwienia się, co może pójść źle. A co jeśli pójdzie dobrze? Zastanowiłeś się nad tym, bo podczas gdy nurkujesz w wątpliwościach, możesz przepuszczać coś, co już nigdy nie wróci. Kogoś, kto mógł być wszystkim dla ciebie. Historię, która mogła odmienić twoje życie. Ale co teraz? Będziesz nadal wymyślał wymówki? Będziesz udawał, że czekasz na odpowiedni moment, podczas gdy w rzeczywistości po prostu odwlekasz to, co nieuniknione? Bo w głębi serca już wiesz, czego chcesz. Już wiesz, co czujesz. Już wiesz, że nie ma powrotu. I teraz musisz przestać udawać, że nie wiesz. Czy to przeraża? Tak. Zawsze przeraża. Ale strach nie może być tym, co cię definiuje. Strach nie może być większy niż chęć. Możesz ciągle karmić te niepewności lub w końcu przyznać, że chcesz, że potrzebujesz, że jesteś gotowy. Bo chcąc czy nie, jesteś. Po prostu nie chcesz tego przyznać. Ale nie możesz już uciekać. Wybór jest tutaj, przed tobą. Będziesz dalej stał w miejscu. Już wcześniej straciłeś rzeczy. Już oglądałeś się wstecz i żałowałeś, że nie zrobiłeś inaczej. Już zadawałeś sobie pytanie, co jeśli? A teraz masz kolejną szansę. Może ostatnią. Naprawdę zamierzasz popełnić ten sam błąd? Naprawdę pozwolisz sobie przejść przez to znowu? Koniec z okłamywaniem samego siebie. Koniec z udawaniem, że nie czujesz, że nie wiesz, że nie chcesz. Bo czujesz, wiesz i chcesz. I nie ma już więcej czasu na odkładanie. Czas nie czeka na nikogo. Albo teraz działasz, albo możesz spędzić resztę życia, zastanawiając się, co by się stało, gdybyś miał odwagę.
Na co czekasz? Na ostatni impuls? Na kogoś, kto złapie cię za rękę i zapewni, że wszystko się uda? To się nie wydarzy, już od dawna jesteś sam w tej decyzji, nikt nie może zdecydować za ciebie. Możesz dalej oszukiwać się, udając, że wciąż musisz się zastanowić, że brakuje jakiegoś elementu w tej układance, ale ta historia ma już odpowiedź. I wiesz, jaka to odpowiedź. Problem nie tkwi w wątpliwości. To strach. Strach przed niepowodzeniem, strach przed zranieniem, strach przed brakiem odwzajemnienia. Tkwisz w tych strachach, jakby były tarczami, ale w rzeczywistości są łańcuchami. Nie chronią cię przed niczym, tylko przywiązują cię w tym samym miejscu. Myślisz, że unikasz bólu, ale prawda jest taka, że wybierasz inny ból. Ból nieżycia tego, co mogłoby być. Ból wiedzy, że straciłeś coś, nawet nie próbując. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, jak to będzie spojrzeć wstecz i zrozumieć, że przepuściłeś najlepszą rzecz, która mogła ci się w życiu przydarzyć? Że z powodu dumy, niepewności lub czystej tchórzliwości zrezygnowałeś z czegoś, czego zawsze pragnąłeś? Bo to właśnie się dzieje. Podczas gdy się wahasz, życie płynie dalej, a ta osoba, której pragniesz, którą czujesz, też idzie naprzód. Czy zdajesz sobie sprawę, co to oznacza? Że w chwili, gdy zdecydujesz, że jest za późno, może to rzeczywiście być za późno? Kwestia jest prosta. Albo działasz teraz, albo przygotowujesz się na utratę. Nie ma drugiego wyjścia. Nie ma miejsca na ale co jeśli. Miłość nie czeka. Czas nie czeka. Ludzie nie czekają. Myślisz, że możesz stać w miejscu i że wszystko pozostanie dokładnie takie samo, ale tak nie będzie. Nic nie pozostaje takie samo na długo. W pewnym momencie rzeczy się zmieniają. A kiedy się zmienią, nie będziesz miał już wyboru. Co czujesz teraz? Ścisk w klatce piersiowej? Ten niepokój osoby, która wie, że musi coś zrobić, ale wciąż stara się przekonać siebie, że może jednak tego nie robić? To twój własny organizm wołający cię do działania, żeby przestać uciekać, żeby wreszcie stawić czoła temu, czego pragniesz. Możesz to zignorować, możesz ciągle próbować zaklejać tę pustkę wymówkami i racjonalizacjami, ale to uczucie nie zniknie, tylko się zaostrzy. Wiesz dlaczego? Bo są rzeczy, które po prostu nie odchodzą. Możesz starać się zapomnieć, możesz udawać, że cię to nie obchodzi, możesz szukać rozproszeń, ale pod koniec dnia, gdy wszystko ucichnie, to właśnie wróci. Ta dusząca pewność, ta przerwana chęć. Dokładnie wiesz, o czym mówię.
Więc gdzie teraz zamierzasz uciec? Jaką nową wymówkę wymyślisz, żeby ukryć się przed tym, co czujesz? Bo prędzej czy później będziesz musiał to stawić czoła, a im więcej czasu minie, tym gorzej będzie. Trudniej będzie poradzić sobie z żalem, stratą, z pewnością, że sam zmarnowałeś to, czego tak bardzo pragnąłeś, a jeśli czekasz na znak, oto on. To jest ostatnia szansa, którą masz, aby wziąć stery tej historii w swoje ręce, zanim zakończy się bez ciebie. Masz odwagę to stracić? Bo jeśli teraz nic nie zrobisz, stracisz. Możesz być tego pewien. Teraz to zależy od ciebie. Czy zostaniesz w miejscu, obserwując, jak wszystko umyka ci między palcami? Czy zrobisz coś dla siebie, dla wszystkiego, co czujesz, dla wszystkiego, czego zawsze pragnąłeś? Czy naprawdę zamierzasz to przepuścić? Przyjąć, że strach ma nad tobą większą władzę niż to, co czujesz? Bo dokładnie to właśnie robisz. Każda sekunda, która mija bez działania, to sekunda mniej na przeżycie tego, co mogłoby być najlepszym doświadczeniem w twoim życiu. Ale może jeszcze nie pojmujesz powagi tej sytuacji. Może nadal wierzysz, że masz czas, że jutro wszystko będzie tak samo, że ta osoba wciąż tam będzie, że to uczucie poczeka, że ta historia może być twoja, gdy w końcu zdecydujesz, że jesteś gotowy. Ale pozwól, że ci coś powiem. Czas nie wybacza nikomu. Czy kiedykolwiek spojrzałeś wstecz i żałowałeś, że czegoś nie zrobiłeś? Czy myślałeś o kimś, kogo pozwoliłeś sobie umknąć? Czy spędzałeś noce, próbując wyobrazić sobie, jak mogłoby być inaczej? To stanie się ponownie, jeśli dalej będziesz stał w miejscu. Już znasz to uczucie. Wiesz, co to znaczy nosić ze sobą „a co jeśli”, na które nigdy nie znajdziesz odpowiedzi. A teraz masz szansę, aby zrobić to inaczej. Masz szansę działać, zanim będzie za późno. Ale naprawdę zamierzasz to zmarnować? Czy naprawdę powtórzysz te same błędy? Możesz sądzić, że jesteś racjonalny, że się chronisz, ale prawda jest taka, że tylko się ukrywasz. Czego tak naprawdę się boisz? Niepowodzenia? Odrzucenia? Bólu? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że może największym cierpieniem jest nigdy nie dowiedzieć się, co mogło się wydarzyć? Już wcześniej znosiłeś ten ciężar. Wiesz, jak cię pochłania. Wiesz, jak cię wewnętrznie niszczy. A mimo to nadal się wahasz. Dlaczego? Jaka jest teraz twoja wymówka? Co dokładnie ci przeszkadza? Bądź szczery. Naprawdę uważasz, że musisz czekać dłużej? A może już podjąłeś decyzję i tylko odkładasz działanie? Bo przychodzi moment, kiedy nie ma więcej wymówek. Zostaje tylko surowy i niepodważalny fakt. Albo teraz zrobisz coś, albo będziesz żył, zadając sobie pytanie, jak to by było. Możliwe, że czekasz na właściwy moment. Ale pozwól, że zdradzę ci sekret. Właściwy moment nie istnieje, nigdy nie istniał. Jeśli będziesz czekać, aż poczujesz się w stu procentach pewnie, nigdy nic nie zrobisz. Strach nie znika. Wątpliwości nie znikają.
Różnica między tymi, którzy żyją, a tymi, którzy zostają w tyle, jest prosta. Ci, którzy żyją, czują strach, ale jednak idą dalej. A ci, którzy zostają, ci czekają, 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 aż zdadzą sobie sprawę, że jest już za późno. A więc powiedz mi, kim chcesz być z tych osób? Bo ten wybór, chcesz czy nie, ma miejsce teraz. Czas nie czeka na to, byś mógł pomyśleć. Życie nie daje ci przerwy na podjęcie decyzji. Możesz udawać, że masz kontrolę nad tym wszystkim, ale nie masz. Jedyna kontrola, jaką masz, to to, co robisz teraz, to, jak reagujesz na ten moment i co zamierzasz zrobić. Stać z boku i obserwować, jak wszystko się wymyka? Bo uwierz, ta historia może się skończyć, zanim tak na dobre się zacznie. A jeśli się skończy, będziesz musiał z tym żyć. Nie ma znaczenia, ile wymówek wymyślisz, by oszukać samego siebie. W głębi duszy zawsze będziesz wiedział. Przegrałeś, bo wybrałeś, by nie próbować. Boli o tym myśleć, prawda? Ale ten ból wciąż można uniknąć. Tylko że nie na długo, ponieważ z każdą upływającą minutą wszystko się zmienia. Ludzie się zmieniają, okazje znikają. To, co masz dziś, może jutro już tu nie być. Więc naprawdę zamierzasz dalej czekać? Jeśli wciąż potrzebujesz znaku, to oto on. To jest twój moment. To jest twoje ostatnie ostrzeżenie. Już wiesz, czego chcesz. Już wiesz, co czujesz. Już wiesz, co musisz zrobić. Teraz to od ciebie zależy. Będziesz miał odwagę, czy wybierzesz żal? Powiedz mi w komentarzach, co jeszcze powstrzymuje cię od działania? Co cię trzyma? Porozmawiajmy o tym. A jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał, bo to nie będzie ostatni raz, kiedy będziesz musiał to usłyszeć, ale może to będzie ostatnia szansa, by coś z tym zrobić.